Dzień dobry. Chciałem Wam dzisiaj zadać bardzo ważne pytanie. Mianowicie, co zrobić, jeżeli macie akurat ochotę w coś zagrać, a jesteście sami i właśnie wyłączyli prąd. I siadła Wam bateria. No dobra, jeszcze raz. Dzień dobry. Chciałem Wam dzisiaj zadać bardzo ważne pytanie. Mianowicie, co możemy zrobić, jeśli mamy akurat ochotę w coś zagrać, a jesteśmy sami, wyłączyli prąd, siadła nam bateria w laptopie i jeszcze w komórce. Dobra, jeszcze raz. No więc co możemy zrobić, jeśli mamy ochotę akurat w coś zagrać, a właśnie jesteśmy sami, wyłączyli prąd, siadła nam bateria w laptopie i w komórce, i w drugiej komórce, ale z jakiejś przyczyny mamy jakieś światło. No to co zrobić, jeśli nam nie wyłączyli prądu, mamy baterię w komórce i w laptopie, ale nie mamy ochoty grać na komputerze, bo mamy ochotę zrobić coś innego, ale jesteśmy sami. No chodzi mi o gry planszowe dla jednej osoby, no. Zacznijmy jak zwykle od nudnego chrzanienia historii mojego życia, od której pozasypiacie. Więc ja, ponieważ jestem nerdem, jak widać, bardzo lubiłem zawsze nie tylko gry elektroniczne, ale też papierowe, co też pewnie wam już pokazywałem wcześniej. No jak byłem mały, to bardzo lubiłem gry planszowe. Problem tylko był taki, że nie miałem z kim grać, bo moi znajomi się interesowali tylko i wyłącznie piłką nożną i przylutowaniem koledze. Natomiast moi rodzice na widok instrukcji dłuższej niż 3 linijki dostawali natychmiast spazmów, w związku z czym zagranie z nimi w coś bardziej skomplikowanego niż warcaby no nie wchodziło niestety w grę. No i cóż, jak zobaczyłem coś takiego w sklepie, no to byłem bardzo szczęśliwy. No niestety problem polegał z tym, znaczy z tą grą konkretną był taki, że jak już się przebrnie przez 3 godziny przygotowania do gry i wypełnienia dziennika i już wylądujemy znaczy dolecimy jakąś planetę, to trzeba jeszcze, prawda, wypełnić 70 stron właśnie w dzienniku, obliczyć 20 różnych współczynników, sprawdzić, czy jest grawitacja, czy o co możemy zabrać na prom, la la la, każdy żeton ma 9 różnych, prawda, cech i nie są w żaden sposób oznaczone, więc co chwila trzeba zaglądać do instrukcji. No, generalnie bottom line tak zwany jest taki, że powiedzmy czytanie instrukcji w tej grze, która zawiera 200 ileś tam paragrafów, bo to jest taka gra półparagrafowa, półplanszowa, jest dużo bardziej zabawne niż samo granie. No więc od tamtej pory powiedzmy trochę straciłem wiarę w gry solowe, planszowe to jest, aż do powiedzmy do niedawna. Mianowicie okazuje się, że jednak można zrobić grę dla jednej osoby, która wcale nie jest nudna. No i jakby są takie gry w różnych przedziałach komplikacji, różnych powiedzmy długości gry i tematyka też jest różna. No w każdym razie, no ja tutaj pewnie będę głównie, jeśli będę robił produkcję na ten temat, to będę się zajmował grami tak zwanymi print and play, czyli do samodzielnego wydrukowania, najczęściej darmowymi, no bo takie są powiedzmy najłatwiej pozyskać. No ale też powiedzmy nie będę stronił od takich rzeczy. To jest gra, która, no pudło jest po prostu kosmiczne, w środku jest mnóstwo rzeczy, gra jest bardzo długa i dosyć skomplikowana, ale to jest chyba najlepsza gra, jaką w życiu grałem planszowa, więc do tego na pewno dojdziemy. No to na pierwszy ogień postanowiłem wziąć, pewnie się na pierwszym ogniu skończę jak zwykle, <laughs> ale postanowiłem wziąć no jedną z moich ulubionych takich minigierek właśnie print and play solowych. Gra się nazywa Micro Space Empire. No i chociaż trudno w to uwierzyć, jest to gra w 4X w kosmosie, którą można skończyć w 15 minut. Przyjrzyjmy się, jak tego dokonać. No to zróbmy może taki krótki unboxing tego super profesjonalnego pudełka, które zrobiłem do tej gry. W środku zawiera się instrukcja, która jest w formacie tak zwanym pocket mod. To znaczy drukujemy ją na jednej kartce A4, nacinamy w odpowiednich miejscach i później składamy w taki śmieszny sposób, że jest właśnie takiego rozmiaru i pasuje do, znaczy jest podobnego rozmiaru co po prostu standardowe karty do gry. No, instrukcja jest całkiem przyzwoicie napisana, jasna, prawda, nie ma za bardzo nic do zarzucenia. Oprócz tego jest tak zwana mata, czyli taki świstek papieru. No, wszystko drukowane jest na mojej drukarce, która jest niestety czarno-biała, w związku z czym właśnie takie rzeczy są, ale jako daltonista nie mogę narzekać. No, na świstku tym mamy tutaj prawda, tory naszych zasobów, tory produkcji, czyli ile nam zasobów przybywa co tura. Oprócz tego tutaj jest 8 technologii. Mamy takie drzewko technologii, prawda? Drzewko dlatego, że żeby zdobyć technologię po prawej stronie, musimy najpierw zdobyć odpowiednie technologie po lewej stronie, czyli żeby mieć forward star bases, musimy najpierw wybudować capital ships. No i oprócz tego jest kilkanaście kart. To jest bardzo mikrogierka, jak sama nazwa wskazuje. No jest kilka kart wydarzeń.
które jakby no przedstawiają różne wydarzenia, które mają miejsce w trakcie gry, a przy okazji są tak naprawdę, no jak to się nazywa, licznikiem tur też. No i oprócz tego są karty układów. Prawda? Układy zdobywamy podczas gry, no i one tam dają zasoby i w oparciu o nie generalnie liczymy sobie punkty zwycięstwa i rozwijamy nasze imperium. Oprócz tego w grze potrzebna jest kostka sześcienna, no i jeszcze jakieś znaczniki, można używać różnych rzeczy, ja używam generalnie innych kostek sześciennych o innym kolorze. Do gry jest też dodatek fanowski, ktoś wypuścił, który zawiera dwa układy i trzy dodatkowe wydarzenia. No to zmienia troszkę, szczerze mówiąc, tę grę. Mi się wydaje, że jest odrobinę łatwiejsza, no ale też trochę ciekawsza, bo jest właśnie więcej różnych ciekawych ciekawostek. No i skoro już to mamy za sobą, no to zobaczmy, jak to wszystko działa w praktyce. No tak, tutaj mamy grę już praktycznie przygotowaną do rozpoczęcia. Zaczynamy z zerową ilością zasobów, zerową siłą militarną i z jedną planetą. To jest naprawdę nasz ojczysty świat, który nam to zapewnia +1 metalu i +1 wealth, czyli bogactwa, no nie wiem, innych zasobów, co jest już uwzględnione tutaj na tej planszy. Nie mamy żadnej technologii. No i generalnie właśnie stąd musimy sobie radzić. To jest talia systemów, znaczy układów odległych, to jest talia układów bliskich. Różnią się tym, że żeby kolonizować układy odległe, musimy wynaleźć odpowiednią technologię, właśnie tę, Forward Starbases. Oprócz tego jest jeszcze talia wydarzeń. Na początku gry wywalamy dwie karty z niej, a następnie tasujemy i jest gotowa do użytku. Gra się dzieli jakby na 2 lata. Każdy rok się kończy. Ja to lubię raczej mówić, że dziesięciolecia, bo to jakoś tak bardziej jest sensowne. Jak już się zużyją wszystkie karty wydarzeń, to wtedy tasujemy z powrotem, wywalamy dalsze dwie i rozpoczyna się kolejny tam, powiedzmy, etap gry, w którym już wydarzenia mogą być troszkę trudniejsze. No i teraz jak w to się gra? Gra się dzieli na 3 czy tam 4 fazy. 4. W pierwszej fazie możemy odkryć jakiś układ i możemy zdecydować, co chcemy zrobić. Możemy go próbować na przykład podbić. Ponieważ mam siłę militarną 0, a po nieudanym ataku się traci siłę militarną, czyli to z jedynki na 0 na przykład, no to z zera nie mogę już spaść nigdzie dalej, więc nic nie tracę, próbując jakby skolonizować ten system. Układy mają współczynnik resistance, który oznacza, jak trudno jest go skolonizować. Żeby to się udało, to muszę rzucić kostką, dodać swoją siłę militarną i suma musi być równa lub wyższa temu współczynnikowi. No czyli w tym przypadku mi się nie udało. Ustawmy go tutaj, żeby było wiadomo, że nie jest nasz. Kolejna faza to jest pozyskiwanie zasobów, czyli ponieważ mamy +1 metalu i +1 zasobów, no to zostajemy jeden każdego. Dalej możemy jakby dodawać sobie siłę militarną, albo możemy wynajdować technologię. Koszt siły, jakby, znaczy jednego punktu siły jest po jednym z każdego zasobu, natomiast za te płacimy z tych zasobów i tutaj jest podany koszt, prawda, na tej karteczce. No w tym momencie nie wiem, czy mnie stać specjalnie na jakieś tutaj szaleństwa. Mógłbym wprawdzie sobie siłę moją militarną rozwinąć, ale trochę boję się, że będę tak rozwijał i tracił, rozwijał i tracił, więc na razie wyciągnijmy kartę wydarzenia. Zobaczmy, co się stało. O! Na szczęście rewolta, powiedzmy, mnie nie dotyka, bo nie mam, bo jedynym układem, jaki mam, jest mój świat ojczysty, który nigdy się nie buntuje i chwała mu za to. Więc możemy przystąpić do następnej tury. No ja zwykle taką strategię przyjmuję, że najważniejsze technologie, jakie pozyskuję, to jest właśnie handel, żeby można było wymieniać zasoby, w sensie jeden na drugi, i bankowość, żeby można było mieć więcej niż 3 jednostki każdego zasobu. Oprócz tego capital ships są bardzo ważne, no bo wtedy możemy mieć więcej niż 3 siły militarnej. No i gra generalnie tak sobie dalej, prawda, się toczy. Jak się skończą te karty, to tasujemy nowe. Przelatujemy jeszcze raz przez te talie. No i na koniec podliczamy punkty zwycięstwa za nasze układy, punkty zwycięstwa jeszcze za różne tutaj opisane rzeczy, jak mamy, prawda, technologię, jak mamy, jak dużo układów żeśmy odkryli i tak dalej, i tak dalej. No i zapisujemy swoje wyniki i próbujemy je No próbujemy je, no pobić nasz rekord za każdym razem. No i to jest Micro Space Empires. Gierka jest bardzo przyjemna, bardzo szybko się dają skończyć. No w sam raz tak, żeby sobie usiąść i pyknąć w ramach opróżnienia umysłu. No nie jest to jakaś super epicka gra, w której jakby przez pot, krew i łzy budujemy nasze imperium, ale szczerze mówiąc wszystkie elementy gatunku 4X tu są, prawda? Eksplorujemy, podbijamy, pozyskujemy zasoby, no i no tak, no i odpieramy, prawda, ataki i podbijamy różne inne planety. No także cóż, gra nie wymaga zbyt dużo drukowania, to są generalnie, z tego co pamiętam, dwie strony kart, no plus instrukcja i ta tutaj karteczka, także za dużo powiedzmy na tusz nie wydacie, no chociaż tutaj jak widać niektóre karty są dosyć czarne, więc może warto pójść do ksero, prawda, i ich atrament zużywać. Także ta gra dostaje ode mnie 5 fluktuacji podprzestrzennych.